Dobrze, z tej strony wszystko w porządku? Jedź, nie, nie! Zaczekaj, zaczekaj, po tej ciężarówce. Nie!
Kleszcz kontra kleszcz.
Dobry jest! Artur, dobry jesteś! Teraz! Nie! Zaczekaj, zaczekaj, dobrze, po tych czterech samochodach.
Nadszedł czas. Carpe diem!
Zaczekaj, przygotuj się. Nie teraz, nie teraz, nie teraz!
Jedź, jedź, jedź!
Czekaj! Jedź, czekaj, jedź! Co ty chcesz zrobić? Zabić nas?
Posłuchaj, nietoperzu. To nie był mój pomysł, żeby jechać do tego klubu nocnego na końcu świata. Ani żeby pożyczać w tym celu samochód mojej siostry.
Ale zobaczysz, warto będzie. Pomyśl, cały klub tylko dla superbohaterów. Wypchany po brzegi wrogami zła podczas ich wolnego dnia. Och, ta nasza brać!
O, fuj! Czy ktoś mógłby otworzyć okno? Jeż kanalizacyjny śmierdzi. Specjalnie tak śmierdzisz, co? Auć, przestań!
To ty przestań!
Siedź po swojej stronie!
Tu jest linia, nie przekraczaj jej!
Siedzisz po mojej stronie!
Tak?
Siedzi po mojej stronie!
Ej, spokój! Jak nie przestaniecie sobie dokuczać, zatrzymam samochód i zaczekamy, aż wam przejdzie.
I wtedy pyta mnie, chcesz być złym facetem? A ja mu na to, jasne, skarbie! Chcę być zły! Chcę być najbardziej podłym i odrażającym facetem na świecie! Aaaa! Hej, witamy superbohaterów! <laughs> Nie widzi się takich rzeczy zbyt często.
Ty musisz być portierem.
Tak, ale chłopcy mówią mi Jim. Identyfikatory.
O, jasne.
Zaraz, zostawiłem go chyba w drugim ubraniu.
A, rozumiem. Piszesz Ameryka przez C, tak?
Och, nie jesteśmy notowani, naprawdę.
Nie wyszedłem najlepiej na tym zdjęciu. Miałem wtedy zły dzień.
Tak, to widać. Kleszcz?
We własnej osobie.
Będziecie się dobrze bawić, proszę.
Odezwał się mój zmysł superportiera. Nie tak szybko, pomocniku.
Co?
Pomocników nie wpuszczamy do klubu. Możesz iść do sali dla pomocników.
Co?
Do zobaczenia, chłopcy. Chyba się zakochałem.
O, a gdzie jest nasz Artur?
Nie wiem, Jeżu, pewnie się gdzieś grzebie.
O, no nie!
Dla pomocników.
Mój ulubiony niebieski stwór!
A, wielki strzał! Mój ulubiony, niezrównoważony psychicznie wywiadowca!
Chodź do nas, poznasz moich przyjaciół z miasta Jeleni. To jest potężny uchwyt, rzymski bóg akweduktu.
O, tylko czasami.
A to jest Jess Valcour, kobieta. Wspaniała! To ryba, zaginiony książę Atlantydy. Chłopaki, poznajcie Kleszcza!
O rany!
Barry'emu to się nie spodoba.
Tak, na pewno mu się to nie spodoba.
Może tu dziś nie przyjdzie?
No i mówi do mnie, masz styl, skarbie, ale jak chcesz być złoczyńcą, musisz coś mieć. A ja mu na to, tak skarbie, mam dość materiałów wybuchowych. Bawcie się dalej, super portki! Nie wiecie, z jakim ogniem igracie!
Samouczek wrestlingu. Jesteś pewien, że chcesz być pomocnikiem? To nie jest zabawa.
No, podobno. Ej, słonko, co tam masz w tym pudle? Może coś dla mnie? Zadzwoń do mnie, dobrze? Ej, kochanie, czyżbyś chciała... O rany, amerykańska pokojówka!
Starzejesz się, nietoperzu, niestety. Nie spodziewałam się tego po tobie.
Tak, rozumiem, kochanie. Jesteś zazdrosna. Wiem, że wrócisz.
No dobra, kto to jest ten Barry? Kolejny superbohater?
<laughs> Nie, tego bym nie powiedział. To znaczy, chciałby nim być, ale ma niewłaściwe podejście.
Widzisz, on jest bogaty, a jego szwagier jest właścicielem klubu. Może tu przychodzić i gdy tylko chce narobić kłopotów.
Tak, ale jest po 10:00, więc dziś już zapewne nie przyjdzie.
To właśnie Barry.
Gdzie jest ten pajac, który mówi o sobie kleszcz?
Ja jestem tym pajacem, a kto pyta?
Ukradłeś mi moje superbohaterskie imię, pasożycie! To ja jestem kleszcz!
Co?
Ty złodzieju! Nie sądziłeś chyba, że kradzież mojego imienia ujdzie ci na sucho! To ja jestem kleszcz!
Co?
Orety.
To ja jestem prawdziwym kleszczem! Przygotuj się do walki, jakiej jeszcze nigdy nie stoczyłeś!
Myślisz, że się ciebie boję, żałosna kreaturo?
Aaaa!
Przepraszam cię, Barry. Wiesz, myślę, że powinniśmy to omówić.
O, dokładnie to samo powtarza mój psychoanalityk. Czy Barry tego nie rozumie? Przemoc nie jest rozwiązaniem. A poza tym kleszcz rozłoży go na łopatki.
No nie wiem, patrz. Barry ma zasilacz kinetyczny ukryty w tarczy. Jak go włączy, będzie miał nadludzką siłę.
Tak, mógłby kruszyć skały.
Silny jesteś, ale z kleszczem nie masz żadnych szans!
Barry, musisz w końcu pójść po rozum do głowy.
Aaaa!
O.
Tak, ja byłem pomocnikiem przez całe 46 lat.
Ale psich lat!
Zwiedziłem cały ten zwariowany kraj, pomagając bohaterowi z mózgiem jak orzeszek. I co mi z tego przyszło? Nadciśnienie, sztuczne biodro, no i robaki. Ale kocham to.
Ja nie, stary. Chcę po prostu wrócić do dżungli. O, Borneo, słodkie Borneo! Jak chciałeś coś zjeść, po prostu sięgałeś do drzewa i zrywałeś to. Nie jak tutaj. O nie! Jakiś pajac musiał wymyślić pieniądze. Pewnie był podobny do ciebie. 65 centów za batonik. Oszalałeś?
Wiesz, chyba się ciebie boję. Lepiej już sobie pójdę.
Więc mówi do mnie, musisz zrobić coś z pomysłem, coś ekstra. Pyta, chcesz być super złoczyńcą? A ja tak, jasne, że tak, co mam zrobić? Mówi, weź bomby, wysadź w powietrze klub Kometa, wejdziesz do historii super złoczyńców, a ja jej mówię, tak skarbie, jestem złym nocnym bombowcem, który bombarduje o północy! <laughs> Chłopcy, chłopcy, nie róbcie sobie tego. Przemoc naprawdę nic nie załatwi. Bardzo dobrze, mogę prosić o uwagę. Jak każdy wie, byłem kiedyś bardzo brutalną osobą. Wszystkie problemy chciałem rozwiązać przy pomocy broni. Ale teraz chodzę do psychoanalityka i moje życie się odmieniło. Teraz jestem oazą spokoju.